Witam serdecznie braci w Chrystusie i siostry w Chrystusie. Efezjan 4:20, bo wszyscy głoszą Chrystusa czy tam Jezusa, ale tylko apostoł Paweł głosił prawdziwie. No, Dzieje Apostolskie 9 rozdział od 5 do 20, jak się nawrócił. I dzisiaj każdy człowiek, ja też, ale każdy człowiek jest grzesznikiem. Czy grzech jest łamanie prawa Bożego? Ludzkie przepisy, jak są absurdalne i głupie, też można złamać, bo bardziej słuchamy Boga. Chrystus Król Bogiem, Ojcem, Nauczycielem, Zbawicielem jest. To jest Dzieje Apostolskie 5:29. Mamy bardziej słuchać Boga niż ludzi. Wiadomo, że przepisów jest dużo, są nieraz dobre, ale każdy ma sumienie. Rzymian 2 rozdział. Trzeba włączyć sumienie, zdrowy rozsądek, umieć się zachować taktownie, w miłości. No a wiadomo, że te cechy, te złe cechy to nie służą właśnie ku dobremu, tylko ku złemu. Także owoce ducha porównanie z prawdą Chrystusową, bo teraz jeszcze próba na cały świat, czyli objawienie 3:10, próba wiary, jednej wiary, Efezjan 4:5. Efezjan 4:5, jedna wiara, wiara, nadzieja i miłość, czyli miłość Chrystusa będzie trwała na wieki, ale musi być prawdę, plan zbawienia, który Chrystus ma. Dzieje Apostolskie 17 rozdział od 12 do 17, w 17 wersecie, że będą te wyroki. A ten świat, który ma tą władzę, litera prawa, oni są jako naczynie, narzędzia, naczynia niezaszczytne, jako papier ścierny, który się ściera, się wyrzuca, bo on jest jednorazowego użytku. Także w Tymoteusza jest napisane, są naczynia zaszczytne, niezaszczytne, czyli te zaszczytne to są ci szlachetne, którzy mają Boga prawdy, Chrystusa Króla Immanuela, Mateusz 1, 1:23. No i ci ludzie mają więcej. Chodzi o to, że do takich ludzi, no oni ciężko pracują, tak coś dla społeczeństwa robią. No ja pracuję u Chrystusa, bo kiedyś pracowałem na różnych budowach też, na kopalni. Dlatego zachęcam, żniwo wielkie, mało robotników i ten ucisk jest po to, żeby się narodził Syjon Słowa Bożego, Izajasza 66:8. Także wszystko jest na pustyni. 40 lat naród wybrany z głodu nie umarł, ale z narzekania i twardego karku wymarli. Także jeśli przyjmiemy posłuszeństwo jednego, Mateusz 17:5, jego słuchajcie, bo 3 razy ten głos się rozległ, bo Jan Chrzciciel, jak go ochrzcił Chrystus, Jana Ewangelia, pierwszy rozdział 27 do 34, bo po gołębicy poznał, że to jest baranek Boży. I ten baranek Boży to nie jest mąka i woda, Tak jak dziecku da się lizak, to on się cieszy, ale później nie wie, że te lizaki to ząbki się psują ze słodkiego. Tak samo mąka, woda, ksiądz się cieszy, że ludzie mu dają pieniądze, a ta mąka, woda to jest śmierć, bo tylko prawdziwi czciciele. Jana 4 rozdział od 20 do 24. To już wtedy ta godzina przyszła, sądy się zaczęły, Chrystus zaczął zbawiać i Chrystus już zbawił wszystkich wtedy. Zapłacił krwią, dokonało się, zapłacił krwią, nie złotem, nie srebrem. I jak się ktoś doceni to, że Chrystus cierpiał, nie że ksiądz kapłanem jest, bo ksiądz jest faryzeuszem w sukience i uczeni w piśmie właśnie wasz z wodzą robią się nauczycielami albo braćmi Chrystusa. Przecież Stwórca tylko miał jednego syna, Immanuel. Pierwsza Mojżesza, 3 rozdział, 15. On się zrodził wtedy i Maria jako inkubator, jako surogatka, in vitro anioł zapłodnił ją i on się rodził bez grzechu, Immanuel, Mateusz 1,23, Izajasza 7,14. I on jako bez grzechu, jako nieskazitelny baranek, Hebrajczyków 10 rozdział, raz na zawsze złożył ofiarę. I teraz ci, co go przyjmą, będą go naśladować 100%. Hebrajczyków 9,28 dla tych, co go oczekują. Powtórnie przyszedł i to są ci, co są aniołami, czyli owce, które poginęły z domu Izraela. Także wielu powołanych, mało wybranych, Mateusz 22,14. I teraz jest już wybranie. Chrystus zasiał prawdy, czyli pszenicy. I my jako aniołowie, Zbyszek, Urszulka, ja, Bogdan. I to jest Mateusz 3,12. Oddzielamy pszenicę od plew, szukamy pszenicy. Mateusza 13 rozdział, 13-11. Wam dane poznać tajemnicę Królestwa. Czyli tajemnicy wiary nie ma. Gdzie są pieniądze? Mateusz 6,24. Oni nie służą Bogu, tylko mamonie. Za życia pieniądze wzięli i sprzedali wasze dusze, bo Objawienie 22,17. Duch oblubienica mówi: przyjdź, a kto chce, niech darmo weźmie wodę żywota. Także przyjdźcie do Chrystusa. Mateusz 11 rozdział 25 do 30. Immanuel, nasz Ojciec z nieba, błogosławi wszystkich, cały świat.